Pizza domowa czy mrożona? Dzisiaj opowiemy sobie, jaki skład jest pizzy mrożonej i pokażę Wam, jaką pizzę je się u mnie w domu. Zapraszam serdecznie. Tak jak już wielokrotnie mówiłam, u mnie mącznymi rzeczami, takimi produktami, które wymagają zabawy z mąką, zajmuje się mój mąż. Chociaż ja też już zaczęłam piec chleby, a ostatnio upiekłam przepyszne czekoladowe ciasto z migdałami, z rodzynkami i wykorzystałam pulpę, którą uzyskałam z wyciśnięcia owoców. Teraz pokażę Wam, jak mój mąż robi pizzę, a później przejdziemy sobie do pizzy kupionej i przeczytamy sobie skład i pokrótce omówimy. I sami zdecydujecie, która pizza jest lepsza. Chciałabym, żebyście zwrócili szczególną uwagę, jak w prosty sposób można zrobić pizzę domowym sposobem. Dokładne składniki umieszczę w opisie filmu. Ale szybko Wam powiem, 400 g mąki pszennej, najlepiej takiej 0, łyżeczka soli, łyżeczka cukru, jedna łyżka oliwy z oliwek, drożdże u mnie 7 g instant, 250 ml ciepłej wody i jeśli macie maszyny do wyrabiania ciasta, to świetnie, jeśli nie, no to musicie zakasać rękawy i troszkę popracować. A właśnie z tego względu, że nie miałam długo takiej maszyny, to w ogóle wyrabianiem ciasta zawsze zajmował się mój mąż i tak zostało. Kiedy ciasto mamy już wyrobione, odstawiamy je na godzinę, przykrywamy i ja mam tutaj rozpaloną kozę i stawiam na chwilkę tylko, żeby to ciasto się delikatnie zagrzało, ale to jest tylko sekunda. Ja owijam to ciasto w koc i stawiam w ciepłym miejscu. Można nawet postawić obok kominka. Ciasto sobie wyrasta tak około godziny, a ja w międzyczasie robię sosy. Mam przygotowany już sos czosnkowy, czyli jogurt, czosnek, sól. I teraz przygotowuję sos pomidorowy ze świeżo zmielonymi ziołami prowansalskimi, sól, pieprz. Do mielenia ziół wykorzystuję młynek FinaMill. Jestem mega zadowolona, ponieważ właśnie takiego sprzętu potrzebowałam. Jeśli nie macie jeszcze prezentu dla bliskich, to polecam ten młynek. Link zniżkowy macie w opisie filmu. Ja się bardzo cieszę, ponieważ nawiązałam współpracę z tą firmą, więc pewnie nieraz jeszcze zobaczycie ten młynek, a na pewno zobaczycie, jak ja sama przygotowuję swoje zioła prowansalskie. Młynek mistrzowski i nie jest wcale drogi, więc zachęcam do zakupu. A my wracamy do naszego ciasta. Za chwilę wjeżdża nam na blat ciasto już pięknie wyrośnięte.
Proszę bardzo, aż miło popatrzeć. Moja ręka zaraz zrobi z tym porządek. Tak kazał mi zrobić mój mąż, więc męża słuchać się trzeba. I co my dalej robimy z tym ciastem? Ciasto dzielimy na dwie części. Wyjdą nam z niego takie dosyć dwie duże pizze. Teraz nic nam nie pozostało, jak tylko rozwałkować te dwie kulki, tak żeby uformować pizzę. I teraz tutaj Wam powiem, że generalnie zawsze wychodzi okrągła, ale kiedy ciasto widzi kamerę, to mimo tego, że tak pięknie urosło, to wychodzi niekształtna, ale nie o kształt tutaj chodzi, tylko o jakość i wartość tego produktu. Oczywiście ja tutaj nie chcę powiedzieć, że pizza jest zdrowym jedzeniem, ale też nie chcę powiedzieć, że nie jest zdrowym, ponieważ na takim blacie można ukryć wiele rzeczy. Można ukryć cebulę, inne warzywa, których tak naprawdę dzieci nigdy by nie zjadły. Mój blat już przygotowany. Teraz smarujemy go sosem pomidorowym, który wcześniej przygotowałam. W sosie są zioła prowansalskie, sól i pieprz. Kiedy blat będzie dobrze wysmarowany tym sosem, ścieramy wtedy ser mozzarella. W międzyczasie piekarnik nagrzewamy na maksa. Jeśli macie 300 stopni, to może być nawet 300 stopni. U mnie pizza ląduje na takim granitowym kamieniu. Specjalnie kupiliśmy sobie ten kamień do pizzy. Zamykamy piekarnik i w zależności od tego, jaką macie temperaturę piekarnika, pizzę obserwujemy i mniej więcej pieczemy 6-8 minut. A ja teraz otwieram mrożoną pizzę, którą kupiłam. Moja pizza składa się mniej więcej z 6 z 7 składników, natomiast ta pizza, czytając skład, zawiera tak około 21-22 składniki. A moim zdaniem mogłaby zawierać również 6-7 składników. Biorąc pod uwagę, że ta pizza, którą kupiłam, jest bardzo podobna składem do tej mojej, czyli ma tylko ser, sos pomidorowy i blat pizzy. Ja za chwilę dodam jeszcze do mojej pizzy szynkę parmeńską, ale to już jako dodatek. A teraz zajmiemy się składem tej pizzy, pizzy mrożonej, którą tak wszyscy lubią, biegają do sklepu, chwytają i mają kolację albo obiad. Więc tak, na pierwszym planie jest mąka pszenna i zaraz za nią jest woda. 16% to ser, sery, mozzarella edamski, tylżycki, pleśniowy, błękitny. Dalej olej rzepakowy, drożdże, koncentrat pomidorowy, masło, sól. No i generalnie to, co złe, zaczyna się dopiero teraz. Skrobia modyfikowana. I tak przy spożywaniu dużej ilości możliwe jest spowolnienie wchłaniania wapnia, magnezu i żelaza.
Mogą też wystąpić zaburzenia trawienia. Dalej cukier, zioła, mleko tłuszczone w proszku, emulgator E472E, mono i diglicerydy kwasów tłuszczowych, estryfikowane kwasem mono i diacetylowinowym, przyprawy, środek do przetwarzania mąki, kwas askorbinowy. E472 to syntetycznie otrzymywany dodatek na bazie tłuszczów roślinnych lub zwierzęcych z wykorzystaniem rozmaitych kwasów i substancji chemicznych w procesie produkcji. Większość z nich nie stanowi zagrożenia, ponieważ ich ilość obecna w różnych produktach nie przekracza zalecanej normy. A co, jeśli zjecie kilka takich produktów i normy zostaną przekroczone? Mam teraz pytanie, którą pizzę wybieracie? Ja wiem, że świat oszalał, ludzie są zabiegani, ale sami popatrzcie i przeanalizujcie. Na pewno mamy dwa takie same talerze i dwa produkty, które nazywają się pizzą. Mają różne wartości i ogromnie różniący się skład. Jedna pizza, ta domowa, składa się z 7-8 składników, natomiast pizza mrożona z około 20-22 składników. A tutaj, kiedy ja nagrywałam, mąż zrobił z drugiego placka następną pizzę. Oczywiście muszą być dodatkowo zioła prowansalskie, sól, pieprz i oczywiście reklama mojego młynka, z którego się bardzo cieszę. Dziękuję Wam teraz bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że otworzyłam Wam trochę oczy, chociaż ja już zauważyłam, że mam bardzo świadomą i inteligentną widownię, z czego się również bardzo cieszę. I na koniec, jak zwykle, poproszę o komentarze, łapki w górę, subskrybujcie kanał, ponieważ bez Was mnie nie ma. Dziękuję bardzo.